Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj dzisiaj chcemy zaprezentować taki cieszący się bardzo dużym zainteresowaniem, popularnością zestaw produktów firmy PIGEON Vitality, a firma tutaj PIGEON Vitality nam jest znana, bo to są produkty, które się naprawdę cieszą dużym zainteresowaniem i uznaniem, a jest to zestaw przygotowany tutaj specjalnie w firmie dla hodowców kropka p l w Krosinie. Co wchodzi w, tego, w skład tego zestawu, jaka jest cena i jakie zyskujemy tutaj bonusy, dowiemy się od, tutaj od kolegi Sebastiana Wardęgi. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Tak jak Krzysztof wspomniałeś, to jest nasz zestaw firmowy, który, którego koledzy nie spotkacie w innych sklepach, to jest naszego autorstwa tutaj. Cały czas drążymy temat właśnie utrzymania gołębi młodych w, w zdrowiu. PIGEON Vitality bardzo się nam tutaj przydaje, bo to jest firma sprawdzona, norweska firma, sprawdzone produkty, cieszące się dużą popularnością, ale też dużą skutecznością, bo mamy wiele, wiele tutaj informacji od hodowców właśnie, że to działa po prostu w utrzymaniu zdrowia. Przygotowaliśmy taki zestaw, żeby tutaj kolegom odciążyć troszeczkę budżet. To jest tak, Improver Antifungal. Kwota nie jest mała, bo to jest dwieście czterdzieści złotych za te produkty, ale my od siebie dorzucamy broncho na, to jest środek na grzyby i tutaj dorzucamy jeszcze E. coli S tabletki, to jest sto tabletek do indywidualnego stosowania. W przypadku, gdy to coś występuje u gołębi młodych, jeden, dwa, gdzieś jakieś są troszeczkę w gorszym zdrowiu, gdzieś tam widzimy, że coś się dzieje, nie podchodzą do, do jedzenia, taką jedną tableteczkę tam możemy dać im nawet przez trzy dni, przez pięć dni można, można nawet taką, taką kurację zrobić, ale mamy do indywidualnego stosowania. Broncho na grzyby to jest do, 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 do wody środek i te dwa produkty też są do wody. I to są no, to sztandarowe produkty, to jest Improver, Antifungal. Tutaj myślę, że nie, nie trzeba przedstawiać tych produktów, można sobie obejrzeć filmiki.
My tylko powiem, że mają sto dwadzieścia pięć gramów wagę i są to proszki.
Tak jest, zgadza się. I to są proszki, tak jest.
To są proszki.
To są proszki, dwieście czterdzieści złotych, wysyłka gratis oczywiście.
Ale zobaczmy, ile zyskujemy, bo tak, dwieście czterdzieści złotych płacimy za te dwa, czyli to jest taka, powiedzmy, ich cena detaliczna.
Tak.
Natomiast tutaj zyskujemy dwa produkty, które cena detaliczna, gdybyśmy chcieli kupić pojedynczo, to ile wynosi, Sebastianie?
Detaliczna, tak.
Pamiętasz?
No na pewno powyżej stu pięćdziesięciu złotych.
Na ulotce mamy to napisane, także widzimy, ile osz-, ile oszczędzamy.
Tak, na ulotce mamy napisane. Zgadza się.
A mówię, przypominamy, bo ta firma PIGEON Vitality jest na rynku polskim obecna już od wielu lat. To są produkty, oni nie mają może takiej szerokiej gamy tych produktów, ale to są produkty bardzo skuteczne i cieszące się naprawdę dużym zainteresowaniem.
Oczywiście inne produkty również posiadamy firmy PIGEON Vitality, wszystko można sobie podejrzeć u nas na stronie. Mamy też zestaw typowo na, który ostatnio reklamowaliśmy, to jest typowo na, powiedzmy, na adeno dedykowany tutaj.
Tak. Tam jest też właśnie duży bonus, bo tam, jak się nazywa, dorzucacie chyba też E.
Tam jest Ad, ad, adeno zdaje się, no musimy zobaczyć, bo to wszystkiego tutaj nie, nie sposób spamiętać.
coli i coś jeszcze, nie pamiętam. Musimy zobaczyć.
W każdym razie Tak jak, jak zawsze coś staramy się dać od siebie, w tym przypadku dajemy tutaj no, fajną, fajną, fajną promocję.
No i tutaj oczywiście przy cenie dwieście czterdzieści złotych, nawet jak kupimy tylko ten zestaw, zyskujemy darmową wysyłkę. Czyli to jest praktycznie koszt, który dwieście czterdzieści złotych płacąc mamy z, wy-, z dostarczeniem tego do nas do domu.
Oczywiście. Zgadza się.
Także bardzo dziękujemy. Zachęcamy wszystkich do zainteresowania się tymi wszystkimi promocjami, które są, zestawami promocyjnymi, które są na stronie internetowej dla hodowców kropka p l, bo tam tych zestawów jest bardzo dużo.
Dziękujemy ślicznie.
To nie tylko są produkty firmy PIGEON Vitality, tam jest kilka zestawów tej firmy, ale jest też kilka palet zestawów i Versele-Laga, i firmy Prima, i są to produkty firmy T J W, firmy Transfet, czyli Flyvet tej marki. No po prostu naprawdę tego jest dużo.
Tak.
Mamy naprawdę możliwość wybrania tego, co potrzebujemy, a kupując zestaw zawsze zyskamy na cenie.
Oczywiście. My staramy się zawsze dorzucić coś tutaj hodowcom ekstra. Każdy może sobie wybrać, jak chce pojedynczy produkt sobie wybierze. Jak chce te dwa produkty, to praktycznie to dostaje ekstra od nas tutaj. Także zawsze będziemy się starali coś tam, coś tam od siebie dorzucić.
Teraz pewien czas się nie będziemy spotykać, bo koledzy jadą na urlop, ale kiedy tylko z urlopu wrócą, to na pewno tutaj magazyn będzie na pewno zaopatrzony dobrze w nowe produkty. Dzisiaj widzieliśmy też, filmowaliśmy firmę Irbapol, która dostarczyła tutaj akurat swoje produkty. Z tym też się wiążą różnego rodzaju bonusy zawsze z zakupami, ale o tym już powiemy w kolejnych naszych filmach. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Do zobaczenia. Dobry lot.